Funkcja gospodarcza lasu to temat bardzo złożony. Żeby zrozumieć, na czym polega jego racjonalna hodowla, w celu uzyskania z niego korzyści dla nas, udamy się dziś w kilka miejsc i wyjaśnimy kilka pojęć.
Las daje nam wiele korzyści, wytwarza drewno i dziesiątki innych użytecznych dla człowieka produktów. Produkcja surowców z lasu to bardzo złożony proces, nad którym czuwa nie tylko sama natura. Leśnicy, wykorzystując wiedzę przyrodniczą oraz doświadczenie, zarządzają tak, by zachować naturalne cykle w ekosystemach leśnych z pożytkiem zarówno dla społeczeństwa, jak i samej natury.
To, co widzicie za moimi plecami, to praca nad przebudową lasu bukowo-sosnowego na bukowy. Ma to na celu zwiększenie udziałów gatunków liściastych na naszym obszarze. Sosna, którą tu wycinamy, osiągnęła już wiek remności, czyli około stu dwudziestu lat i zatem stanowi doskonały surowiec drzewny.
Po wycięciu drzewa drewno sortuje się zgodnie z jego późniejszym przeznaczeniem. Dzieli się je na trzy podstawowe grupy. Drewno użytkowe, służące między innymi w stolarstwie, budownictwie czy branży ogrodowej. Tak zwana papierówka, czyli drewno do produkcji celulozy dla branży papierniczej. Drewno opałowe, używane głównie w piecach i kominkach. Oczywiście hodujemy również drzewka iglaste na świąteczne choinki, które wszyscy uwielbiamy.
Prowadząc zabiegi pielęgnacyjne, wyznaczamy drzewa do wycinki, biorąc pod uwagę indywidualne cechy każdego egzemplarza. W rezultacie otrzymujemy wysokiej jakości drzewostany, a przy okazji pozyskujemy wszystkim potrzebne drewno.
Czynniki kwalifikujące drzewa do wycięcia to przede wszystkim zajęcie przez owady lub patogeny, wady budowy takie jak rozwidlona korona lub krzywizny i skręty włókien. Do wycięcia kwalifikują się również drzewa, które znacznie odbiegają cechami od przeciętnego egzemplarza w danym drzewostanie. Są to na przykład sztuki przygłuszone lub tak zwane rozpieracze, które zakłócają rozwój sąsiednich drzew.
Oto fragment drzewostanu podzielony na dwie części, zagospodarowaną i niezagospodarowaną. W tej drugiej nie prowadzono cięć pielęgnacyjnych. Jak widać, jest ona dla nas trudno dostępna i stanowi doskonałe miejsce rozwoju dla szkodników i patogenów. Oczywistym następstwem zaniedbań jest duże ryzyko pożaru.
Czy wiesz, że drewno jest surowcem w pełni odnawialnym? Korzystanie z niego doskonale wpisuje się we współczesne trendy przemysłowe, które mają na uwadze ochronę środowiska.
Meble, papier, ciepło z kominka czy zabawki dla dzieci. Drewno w najróżniejszych postaciach towarzyszy nam każdego dnia i wszyscy go potrzebujemy. Dlatego tak ważne jest prowadzenie gospodarki leśnej.